Player picki, player picki. Zobaczymy, co trafimy dzisiaj w wyborze trzech, jednego z trzech piłkarzy za FUT Champions. Zobaczymy, jakie tam paczuszki będą. Wbiliśmy Golda 3 razem z Kubą. Także nie wiem, co tam będzie. Mam nadzieję, że coś fajnego, bo czekałem dziś cały dzień na ten opening. Jeszcze mam paczki za SBC, także będzie się działo. A teraz króciutkie intro i widzimy się już w odcinku. Także witam już na odcinku. Dzisiaj sobie, tak jak mówiłem wcześniej, odbierzemy wszystkie nagrody i weźmiemy, sprawdzimy, co w player pickach. Zobaczmy, co mamy do trafienia w tych player pickach, bo chyba są dalej drużyny tygodnia. Drużyna tygodnia jest następująca. No co bym tu chciał? Według mnie trafienie 84, mówię tu o Semedo, LO, fajnie. Zresztą na LO, Semedo to nie jest PL. <clears throat> Każde trafienie według mnie tych 84 kart, poza oczywiście bramkarzem Hradeckim 85, będzie fajne, bo tutaj no Defoe, może, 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 ale to tam Hernandez właśnie, jego też bym mógł trafić, ale to tam mniejsza o to. Na razie odbierzmy sobie, prawda, paczki za wyzwanie budowania składu, bo tutaj powiem wam, że znajomy trafił Griezmanna. Ja to mam już skończone, możecie sobie zobaczyć, jak sobie tutaj, prawda, porobiłem wszystko, także było według mnie fajnie i niedużo mnie to kosztowało, parę kart miałem w klubie, więc też nie do końca było to dla mnie kosztowne, ale najbardziej się nie mogę doczekać tych player picków, normalnie te player picki, mam nadzieję, że dzisiaj zmiażdżą system, chociaż szczerze, jeden walkout z paczek ja jestem szczęśliwy, tylko nie jakiś Navas, bo to by było troszkę nie fair, nie fair. Dobra, tutaj mamy trzy paczuszki, pyk. Jest tu jeszcze złota paczka rzadkich kart. Podobno najgorsza. Ja w niej walkouty trafiałem, także no, transfery. Coś mi się tu sprzedało, to jest najmniej ważne. Idziemy pierwszy odebrać nagrody za Division Rivals. Tak to robię zawsze? Tak. Odbierzmy sobie za Division Rivals, ranga chyba 2. Tak? Co tu jest? Jakie są paczki? Bierzemy oczywiście wymienne. Paczka rzadkich zawodników. No i super. Bardzo mi się to podoba. 130 punktów mistrzostw. A i tak mam kwalifikację, ponieważ był Gold 3, którego wbił w sumie Kuba, bo no, mi nie za bardzo szło, także aczkolwiek też dużo meczy nie zagrałem. Tak jak widzicie, Gold 3, odbieramy te nagrody i jest tutaj tak, dwa razy wybór piłkarza. Dwie mega paczki, jedna paczka rzadkich zawodników, 30 tysięcy monet. Także już tutaj coś mamy, już jest na plusie i teraz ten moment. Jak tu mi się trafi, ja wiem, że to są te gorsze player picki, powinny to być właśnie 3, a nie 4. I dlaczego tak jest? No ale trudno, dobra, nie interesuje mnie to. Otwieramy pierwszego player picka, co w nim będzie pewnie wielkie nic. Jest plea, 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 napastnik. No nie no, overall, no cóż, ale ładnie te karty wyglądają teraz. Ładniejsze są niż tamte.
Dobra, 83, 84. Jak teraz będzie 85, to będę zadowolony. 8-4, 8-5 za Golda 3. No, dawaj, dawaj, dawaj! A, jest 8-5 Hradecki. Ej, tak jak powiedziałem, Hradeckiego musiałem trafić, przecież to logiczne. Jest Hradecki, jest bramkarz, tak, to w tej chwili, dobra, okej. Pewnie pójdą na, no nie wiem, raczej grać z nimi nie będę, no ale to tam już. Trudno, dobra, lecimy do paczek, bo to też jest ważne. Nie jestem zawiedziony, aczkolwiek no to Gold 3, no gdyby był Gold 4, może by było lepiej. Dobra. Co tu walimy pierwsze? Dajmy sobie pierwsze, a te na końcu na pewno. Mega paczki, mega paczki, Elektrum. Nie, otworzymy pierwsze paczkę rzadkich kart. O! I zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie, co tu będzie. Proszę, zaświeć się tam, nie wiem, chociaż ekrany. Są chyba ekrany. Tak, jest Brazylia i Neymar. SPO. Oscar? Tak, to musi... Nie. A, Taliska. Czemu Oscar? A dobra, mniejsza. Fajnie Taliska, no dobra, to się pięknie zapowiada po prostu teraz albo zrobiło się tak super, że będzie tak fajnie właśnie dzięki temu, bo trafiła się dobra, fajna karta w sumie. Dużo nie warta, no bo jednak ta liga i to, no ale jednak coś zawsze jest do przodu. Albo teraz po prostu będzie już totalnie, że tak powiem, nic w tych paczkach, więc <laughs> to też jest możliwe. No ale dobra, najlepsze paczki jeszcze przed nami, także jedziemy z następną paczuszką, żeby nie przedłużać, którą teraz. A weźmiemy sobie paczkę piłkarzy Prime. To są te za SBC. <clears throat> Zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie, co tu będzie. I chyba nie ma ekranu. Tak też myślę. Jest LO, jest Max. Max. Max mi normalnie zjadłem, ale Maxa burgera, a nie jego tutaj mi dają. Jakieś dziadostwo, no. Fajna muzyka, fajna, wszystko fajne. Co się stało? Aha, dobra. Jedziemy, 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 jedziemy z następnym. Jutro zapraszam na streamka. Prawdopodobnie zrobimy streamka właśnie wieczorem, jutro albo w sobotę zobaczymy jeszcze. Z FUT Champions. Będziemy sobie napieprzać, wkurzać się, grać, kombinować. Mega paczka leci. Specjalnie dla Was ten opening dzisiaj tutaj na kanale. I to są ekrany na pewno, ale czy to jest walkout? Nie wiem. Nie wiem, kiedy jest ten walkout. Napastnik. To nie jest walkout, bo to jest Atletico, bo to jest Morata. Nie, no fajny ten Morata, ładnie ten w ogóle wszystko super, fajnie. Zajebista karta. Ile on ma? On ma 63 ten. To jest dopiero wariat. Nie, dobra. Odegaardy, Nacho Monreale. Nacho Monreale przyszedł do Sociedad?
Tak, sądzę, że ten film leci dzisiaj o godzinie 19, więc mam nadzieję, że będziecie trzymać dzisiaj kciuki za Polskę, akurat sobie tak obejrzycie opening przed tym. I trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że poradzimy sobie z tą Łotwą. Nie oszukujmy się, nie jest to zbyt dobry rywal. Ale dobra, to nie ten odcinek. Może jutro nagram spostrzeżenia z tego meczu. Zobaczymy, coś tam pokombinujemy, jakieś coś się okaże wszystko. Nie, dobra, to cię wystawię. Dobra, treningi sobie zostawimy, kij z tym. Dobra, jedziemy dalej. Następna mega paczka. Otwieramy mega paczki, potem otworzymy piłkarzy. Proszę, jeden walkout. Ej, jeden walkout na to wszystko, ja jestem szczęśliwy. Tam dwa razy karty i są ekrany. Mandzukic? Nie. Kramaric. Super, Kramaric, ale coś wyżej, coś wyżej. Są te dwie paczki rzadkich zawodników. Thiago Mendes. No zarąbiliście, po prostu cudnie, wspaniale. Piki dobre. Piki, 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 jak to zawsze mówię. Angel Correa. Za tydzień mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze piki. Może wbijemy coś wyżej wtedy. Znowu będziemy pewnie z Kubą grać, także zapraszam jutro lub w sobotę na streama z FUT Champions. Rudy się trafił. No to po Rudym na pewno będzie ktoś dobry. Nie no, ja trafiam gdzieś ikonę i byle jaką ja jestem szczęśliwy. To było tak piękne. To tak piękne, że się normalnie... O, Fabian Drzyzga się mi trafił. Rany boskie święte, to ci Fabian normalnie wariat jeden. Dobra, leczenie kontuzji, bo jakby tam się jakiś Neymar trafił, wywalił, to miałby kontuzję. Na pewno. Mega paczka kolejna. No to do trzech razy sztuka? Trzecia paczka? Trzecia mega paczka? Walkout? Tu nawet nie ma ekranu. Ja już to poznaję, bo to nie leci. No nie patrzę, kto to jest, bo to jest jakiś SPD, to jest jakiś Argentyńczyk, to będzie Messi, tylko ten gorszy. No i Biglia, no mówiłem, że to jest ten Messi, tylko ten gorszy. On ma 55 tempa, no co za wariat. Wariat wariatowaty. Defrel. No. Dobra, Nandes. Boże, szybko mi to. Nie, ja to zrobię chyba tak, bo to jest bez sensu się bawić. Kondycję na dół, to sobie rzucę na listę. O, Gomez się trafił. Eksu sobie zostawimy, Włoch sobie zostawimy. Adidas FIFA Global Series, a to jest z tego. O, i tu jest zarobek, bo ja go mam. Niewymiennego bodajże. Holandia, strój podstawowy, mam go. Dobra, jedziemy dalej. Co teraz, co teraz? Paczkę Elektrum. Tak. Trzech, sześciu takich, sześciu srakich. Tu będzie mega nic.
Mówiłem? Jest mega nic. Gościu się nazywa Fernandez. Jest mega niczym, według mnie. Może nikim bardziej. O, Pawelic jeszcze duplikat, to wariat dopiero, dobra. Idźcie wszyscy tam gdzieś. Może się sprzedacie chociaż za 2 złote. Dobra. I teraz to jest... No 12 rzadkich zawodników. No to musi coś być. Coś chociaż, no ekrany na pewno powinny być. Przecież niczego nie jestem pewny w tej grze. Są ekrany. Anglia. SPO Dele Alli. Tak! Dele Alli. No i to jest dobry to. <clears throat> Dele Alli. I ja cię wytestuję, bo ty mi normalnie te strzały, to tempo. Wiadomo, tempo w tej grze jest bardzo ważne w tym momencie. I to jest Dele Alli, jest Poulsen i jest Pulisic. Ja mam wersję jego akurat tą Ones to Watch. Dobra. I ostatnia paczka i tyle na dziś raczej. I to po prostu teraz wyskakuje walkout Neymara albo kogoś takiego z tych tam jakichś takich. I serio, tu nawet nie ma ekranu. Jest Rafinha. Nie no, w koszulce Barcelony jeszcze. Ożeż panie. No wiedziałem, że ktoś się z Barcelony trafi. No właśnie. Dani Ceballos i Bailey. Dobra, super, zarąbiście się potrafiało. No, powiem tak. Jest to jakiś plus, aczkolwiek no nie jest tak jak chciałem. No player picki dobre, reszta potem już niestety siadła. Ale dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, możecie też zostawić, a wręcz powinniście zostawić subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z tymi wszystkimi materiałami, które będę nagrywał z FIFA. A będzie ich, sądzę, w każdy poniedziałek opening za Squad Battles i te paczki, które mam tam za moją edycję. Plus dodatkowo na pewno w czwartki będzie właśnie opening za FUT Champions, za Division Rivals. Razem to zazwyczaj, pewnie to zazwyczaj będzie razem, no bo wątpię, żebym nie grał w co tydzień FUT Champions. Także dzięki, do następnego, trzymajcie się, hejka, siemka, cześć.